Siemano widzowie, witam was wszystkich w kolejnym odcineczku na moim kanale. Ja nie mogę. Witam was serdecznie wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony Johny trzy cztery sześć pięć, a dzisiaj nagrywamy sobie kolejny odcinek. Dzisiaj nagrywamy sobie odcinek z Fortnite. A jeśli... A przed oglądaniem tego filmu prosiłbym was o zostawienie łapeczki do góry, subskrypcji z dzwoneczkiem, jak teraz widzicie na ekranie. Oczywiście dzie- dziękuję bardzo serdecznie wszystkim za każdą łapkę, subskrypcję i wyświetlenie, które dla mnie zrobicie. Możecie także napisać miły komentarz, z tego też będę bardzo zadowolony, a już nie przedłużając, lecimy do odcinka. Okej, zaczynamy sobie Fortnite yy, bez budowania yy, pary, czyli dosyć standardowo na moim kanale. Czekam już sobie tutaj chwilę specjalnie dla was. E, tak, dzisiaj nie widzieliście programu do montowania i go, e, programu do nagrywania O B S-a i go dzisiaj nie zobaczycie, dlatego że mam drugi monitor. Hurra! Możemy skakać i się cieszyć, że mam drugi monitor, tak. A i też mam nowe mamotkę. Ocencie. Koks. Jak dla mnie totalny koksik. A już bez przedłużania lecimy z odcineczkiem. Dobra. E, mam już troszeczkę poziom, dobiłem. Tak, wbijam poziom coraz bardziej, żeby was zaskoczyć. <laughs> Nie no, przepraszam was serdecznie wszystkich za te słowa. Ale chciałbym mieć po prostu duży poziom. I już mam dosyć duży, bo jak sami możecie zobaczyć, jest setny. Tak, sto pierwszy poziom. No już troszkę sobie pograłem ostatnio w tego Fortnite'cika i stwierdziłem, że sobie tutaj zagram. Zapomniałem, jakie są w ogóle F P S-y przy nagrywaniu, ale grywalne. No. On gdyby on jakoś emoji pokazał, to też pokażę emoji. Gram z typem, który ma sto dwudziesty czwarty, jak sami możecie widzieć, ale po poziomie się nie patrzy na wyczyny gracza, bo typ może mieć, tak jak mówię, trzysetny poziom, a może grać gorzej nade mnie. Tak, mam nowy kill-off. Fajny. Mi się wydaje. Dobra, dziękujemy kierowcy busa, czyli standardowo. I lecimy sobie może, no nie wiem, może tutaj? Nie wiem, czy pan by tutaj, z którym gram, Wikus, by chciał tutaj lecieć. Choć najwyraźniej chyba chce. A tak. On już wyskoczył, więc ja też wyskakuję. I najwyraźniej po prostu chce. Więc lecimy. Ehm, ogólnie chciałbym wam serdecznie wszystkim podziękować za osiemdziesiąt jeden subskrybentów, bo jest to dla mnie duży wyczyn. Nie ma jeszcze setki, ale do setki już nie jest daleko. Jest, bym powiedział, nawet bardzo blisko do setki. Więc zobaczymy, czy uda nam się wbić sto subów, czy jednak nie do końca. Mi się wydaje, że się da. Dobra, od razu na początek szybka pompa. I no naprawdę pięknie się układa. Skaczę sobie w dół. Ślizgam się, żeby nie dostać H P i broń. Na blisko. Idziemy do góry po skrzyneczkę, otwieramy, a w skrzyneczce szyb...
Coś szybkiego do strzelania. Jakiś item. Otwieramy skrzynkę z nabojami. Buteleczki. Pijemy. Nie wiem, gdzie jest mój typ, ale wiem, że jest w grze. Otwieram skrzynkę, a w skrzynce dropi mi bardzo podobna broń. Ale biorę. To sobie na razie wywalę, wezmę sobie bandaże, bo bardziej mi się chyba powinny przydać raczej. Tutaj widzę, że już od razu jest ta sama, co ja mam broń, tylko że niebieska, więc od razu biorę niebieską. Ja tu typa widziałem. To jest typ. Na serio był tu typ. Widziałem tu typa. No, dosłownie mignął mi przed oczami. Nie wiem, gdzie jest mój typ. A on dopiero wchodzi tutaj. Okej. Bandaże. Jakaś broń. Lepsza niż to, co mam teraz, więc wymieniam, bo bardziej mi się powinno przydać. No i skrzynkę od razu widzę, więc zabieram. Za bagażami. Co z niej dropi? Okej. <laughs> Będzie okej. I to wszystkim sklepie. Ojoj! Ojoj! Pompę miał chłop. Nie no, żart. To ty mi coś, jakieś gówno mi pod, pod ten rzucił. Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Zostaw mnie. No dobra. Dobra. Przeżyjemy, chill, przeżyjemy, damy radę. Hopie, uciekaj, uciekaj. Uciekaj, mordo. On ci to gówno rzuci, uciekaj. On jest na pociągu. Ja pierdolę, mordo. On miał niebieską broń. Uciekaj deską. Pięknie. Jesteś, chłopie, taki mądry. Jesteś mega mądry. Wygramy to z nim. Nie no, na chillu. No nie wiem, czy tak na chillu, ale no. Ty odradza. On miał dwie snajp... Skąd on miał snajperki? Dwie jeszcze w dodatku zamiast mi rzucić. On typa odrodził. On typa odrodził. Jest źle. Jest mega źle.
I ja. Zabij go. Ale co, on nie mógł strzelać? No dobra, no trudno. Przegrana. Może ta gotowość? Nie dał gotowości. To gramy jeszcze jeden mecz. E, wyszło średnio, sorry widzowie za trochę nudny odcinek, no ale nie mam <laughs> pomysłu, co do was lepszego nagrać, bo wiecie, o co chodzi. Mikro, trochę ustawienia mikrofonu zmieniłem, możecie powiedzieć, czy jest lepiej, czy gorzej. Możecie powiedzieć. W sumie nie problem dla mnie to będzie. Ja bym też takim bambikiem wygrał. Co on teraz go zabił? On miał jeszcze... Skąd oni mieli snajperki, panie? Mój miał snajperkę w ogóle. Zabij go. Jo! Ale to zrobił. Ty no, ale jak on to zrobił dobrze. On to zrobił dobrze. On przed wejściem do tej studzienki go zabił. Nie no, chłop jest totalnym pro playerem. Dobra, gramy jeszcze jedną taką. Zobaczymy tym razem, kogo mi doda. sto dwudziesty poziom, git. Tak jak mówię, po poziomie nie patrzę na typa. Jeśli by miał drugi, to raczej stwierdziłbym, że trochę nie potrafi grać lekko, można powiedzieć, ale dobra. Green Boa cztery trzy pięć. Spoko. Stary, naprawdę nie jest źle. Naprawdę jest dobrze. Wiem, że niektórzy z was by mogli narzekać, bo ma mały poziom, bo to, bo to. Ale po co? Aha. pięćdziesiąt trzy. Co do mnie strzelasz, bocie? Bociku! Oh. Nie no, bo kurde, jaki aim. No, piękny aim. Dobra, dziękuję kierowcy busa i tym razem polecimy sobie na... Na ciemny zakątek, jakby to można było powiedzieć. Lecimy. Nie wiem totalnie gdzie, jest to tak na połowie z posiadłością przyczepu i tak koło tego miejsca, gdzie przed chwilą lecieliśmy. I tak szczerze, a bo on chce tutaj lecieć. No nie czaję trochę, o co jemu czai. A bo on tu lecieć, okej, czaję. Teraz wiem, gdzie chcę lecieć. Tutaj. No dobra, tu jest dosyć spoko lód. Nie jest źle. Czemu mnie zabijesz?
Zresztą cię zabiję. W sumie tak siak. Muszę cię zabić, żeby dostać kartę do sejfu. Właśnie, szybką pompę. Dziękuję za kartę do sejfu. I lecimy, mordo. Kartę do sejfu. I błagam snajpereczka. Panie, snajpereczka. Gdzie typy? O, typ. No przecież ile on ma H P? No bo mnie zaraz coś rozniesie. Przy wejściu do sejfu, naprawdę. Po co tak? Otwórz to. No pompę bierz, mordo, pompę bierz. Pięknie. No pomożesz. Okej, on mnie odradza, on jest kochaniutki. On wącha moje stópki. Kocham go. Nie żartuję. Sorry, typie. Kocham cię. Coś do leczenia? Okej. Dzięki. Dobra. Na razie żyję. Gdzieś typy były, nie? Okej. Idziemy. Co ciekawe, żyjemy. Jaki aim! Jaki aim, chłopie. Amo, amo. Yeah, dude. Bocik. Chyba sam był. Nie no jak? O, dzięki. No tego. Yy, no dobrą broń. I apteczkę, której niestety ja bardzo potrzebuję, bo moje czternaście H P jest żmudne. Stary, apteczka to jest moje wyjście. Nie ma na razie medalionu, okej, czy oni chyba się jeszcze... O, lama, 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 lama. Lama, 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 lama. Się przeszukuje, mordo. Apteczkę mi zarąbał. Ale dobra, mam, mam ten, mam bandaże, więc okej. Leczę się, leczę, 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 stary. Leczenie to jest w tej chwili moje drugie wyjście. Wyjście z sytuacji.
Żeby to jakkolwiek można było wygrać. Ojej. Bocik. Bocika rozwalamy. Tylko jest takie w sumie chyba wyjście. Raczej był już ktoś w sejfie. Ja pierdzielę. Jakie bociki. Ty, no ja nie wierzę. Kto to był? Ale on miał itemów, człowieku. Jeszcze jest bosik. Już lekko obity. Dawaj go. Biu, biu. Aha. Dead. No bocie, ile ty masz H P? O, jaki aim. Ja mam bossa bić. Obijam bossa. Przeładuj, przeładuj. Siema, bocie. Ha! Bot. Pompa. Pompa. A. Ktoś tu jedzie. Ktoś tu jedzie, mordo. Ktoś tu jedzie. Dopiero teraz safe. Ej, to to nikogo nie było. Szybko. Snajperka. E. Yo! Ha, ha! Biorę celowniczkę. Biorę tylko te takie, wiecie, lepsze itemy trochę i spierdylam stąd. To biorę. Co tu jest jeszcze? I tyle. I to nie ma sensu, co tu więcej brać, panie, bo tu nic nie ma. Po co więcej? Jeszcze druga snajperka. A ja mam epicką. Ja mam lepszą. Jemy. I jemy. Okej. I teraz teoretycznie mam już... Kogo on strzelił? Nie wiem. Czy muszę w tym celownik zmieniać? Pistolecik mam zmienił. Coś jeszcze na daleko by się przydało, nie? Tego kewa wziąć na przykład i na daleko? Mogę go, nie? Na pewno mogę tak. Żeby on był na przykład taki. Okej. No i git. Takiego sobie zrobimy kewa. Także na daleko nim walić do jakichś typeczków. Teraz teoretycznie tylko się uleczyć na full i pięknie. No dobra, teraz można żyć, panie, ze snajpereczką. Dobra, dzięki wam widzowie za oglądanie. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Siema, cześć.